Witam Państwa bardzo serdecznie ze studia telewizji HTS w Słubicach. Drodzy Państwo, w tym roku zaproponowaliśmy Państwu nowy cykl programów pod nazwą Horyzont na Kulturę, Horyzont na Frankfurt oraz Horyzont na Sport. I cyklicznie zapraszamy przedstawicieli instytucji tutaj słubickich naszych i frankfurckich, żeby opowiedzieli o tym, co działo się dopiero co, że tak powiem, oraz to, co przed nami. Dziś, jak Państwo widzicie już, pan Piotr Kiedrowicz, nasz wspaniały gość. Będziemy mówić oczywiście wszystko to, co dzieje się na Sosirze obecnie i to, co przed nami. Pana Piotra przedstawiać nie trzeba, chociaż może to troszeczkę zrobię. Zawodnik były, znakomity trener biegaczy, wychowawca olimpijczyków, człowiek, który znakomicie pracuje z dziećmi, z młodzieżą. No i założyciel Słubickiej Akademii Biegowej, trener biegaczy Lubuskiego Klubu Sportowego Lubusz Słubice, no i mocno, mocno działający człowiek w Słubickim Ośrodku Sportu i Rekreacji. Już tak witam oficjalnie teraz. <laughs>
Witam, witam serdecznie również, panie redaktorze, witam serdecznie naszych telewidzów.
Panie Piotrze, zaczęło się biegowo mocno, bo zaczęło się od biegu Policz się z cukrzycą. Jakoś tak to było, tak? Ten rok, mam na myśli ten rok, nie?
No mieliśmy. Tak, zaczęliśmy najpierw na początku marca tradycyjnie po raz piąty bieg kobiet na sportowo. Był i cieszymy się zawsze tam, że sto kilkadziesiąt osób w tej imprezie uczestniczy i to jest fajnie i przychodzą całe rodziny. Później mieliśmy także, jeśli chodzi o ten bieg dla cukrzyków, mieliśmy też Sosir i wspólnie z firmą Koloseum cykl turniejów piłkarskich organizował. Mieliśmy teraz w ubiegłym tygodniu indywidualnej drużynowej biegi przełajowe dla szkół podstawowych i średnich i co bardzo cieszy, drugi rok pod rząd uczestniczyły wszystkie szkoły naszego powiatu, nie tylko Słubic, ale naszego powiatu. Frekwencja bardzo, bardzo duża, pogoda na szczęście również dopisała. Najlepsi 20 w czwartek, jeśli dobrze, tak, czwartek jest 20, będą w finałach wojewódzkich.
Aha, bo to eliminacje powiatowe wojewódzkich.
Tak, tak, mistrzostwa powiatu, a trzeba przyznać, że już trzeci rok pod rząd nasze szkoły, bo to jest, reprezentują swoje szkoły, młodzież, odnoszą sukcesy i w ubiegłym roku aż trzy drużyny, a są trzy kategorie wiekowe, czyli 6 biegów, bo dziewczęta i chłopcy, aż trzy drużyny, czyli w połowie biegów przywieźli medale, złoty, srebrny i brązowy nasze szkoły.
No, to się...
No dobrze, jest też taki temat jak biegi parkowe, wiem, prawda? I to jest novum chyba w tym roku, tak?
Tak, właśnie. Tak, i to bardzo fajnie, to i świetnie, że właśnie strona frankfurcka i Ośrodek Sportu i Rekreacji, oczywiście w osobie naszych menadżerów, dyrektora Chusteckiego, włączyli się w organizację. W tym roku są 3 po stronie niemieckiej i 1 u nas w Słubicach, właśnie w tą sobotę. Zainteresowani wiedzą. 2 już się odbyły po stronie niemieckiej, trzeci jest i jeszcze i finał, i finałowy będzie w kwietniu jeszcze po stronie frankfurckiej.
Mhm. A ja wiem, że naszą rozmowę może zdominować wszystko, co związane jest z biegami, z lekką atletyką, ale może i nie, może się uda <laughs> wyskakiwać z tego, chociaż tych imprez jest na pewno dużo.
Oczywiście.
No co, kolejna rzecz ważna i to już lada moment, to już która edycja?
Test Coopera.
No właśnie.
12. edycja. Przepraszam, 14. Po raz 14, bo mieliśmy 13 w ubiegłym roku, po raz 14 dla naszych mieszkańców i gości, bo z okolicznych miejscowości też przyjeżdżają, zawsze po sto kilkadziesiąt osób już w ostatnich 2 latach. Zapraszamy, żeby sprawdzić sobie po okresie zimowym, jaka jest nasza kondycja. Test Coopera to bardzo wszechstronna rzecz. Kilkaset milionów rocznie ludzi uczestniczy na świecie w takim czymś. I jest to wspaniały po prostu 12 minut, nie za dużo, nie za mało, ażeby sprawdzić, jaka jest moja kondycja.
Mhm. Wiem, że właściwie w zeszłym roku zrobiliście też i jesienną edycję, tak?
Tak, tak.
Okazało się, że... Mhm.
Jesienna edycja jest również, tak, i stąd 14, bo to 7. rok, więc to tak 14, po raz 14 i jesień, i wiosna, i również dla tych, co w okresie zimowym popracują, sobie można sprawdzić. Dla innych jest to wskazówka, jak zimową porą byli mniej aktywni, w jakim stanie jest ich kondycja. Mogą przez okres wiosenny, letni popracować, prawda, nad tym, jesienią sobie sprawdzić, jaki postęp zrobili. Także jest to i dla tych, co zimową porą są aktywniejsi, sprawdzić, jak jest lepiej, i dla tych, co zimową porą mniej są aktywni.
Jasne. Teraz ta wiosenna edycja to jest już tuż, bo to jest we wtorek, tak? Teraz najbliższy wtorek?
Tak, już we wtorek o 17:00, już na stronie Słubickiego Ośrodka Sportu i Rekreacji oraz na słubice24.pl są regulaminy, są zaproszenia, szczegóły. Do mnie można telefonicznie lub SMS-ami się zgłaszać, a nawet można przyjść godzinkę czy półtorej przed 17:00 we wtorek i też jeszcze zapiszemy.
Mhm. Na chwilkę, że tak powiem, odejdziemy od biegów, tak czystą biegów, wejdziemy w lekką atletykę, no bo lada moment rozpoczyna się sezon lekkoatletyczny i SOSiR pewno będzie, nie wiem, co weekend wypełniony <laughs> zawodnikami.
Oczywiście. I dokładnie tak będzie. Mamy z racji tego, że naprawdę mamy znakomitą nawierzchnię, tu się uzyskuje znakomite wyniki, no i Ośrodek Sportu i Rekreacji nasz Naprawdę stoi na bardzo dobrym poziomie organizacyjnym, stąd już 3 maja tradycyjny mityng otwarcia sezonu. Już mamy zgłoszenia ze Szczecina, ze Poznania, wstępnie oczywiście to internetowo są.
Wow.
I później bardzo mamy ciekawe, fajne rzeczy, bo to szkoły już i rodzice będzie niedługo do wiadomości. 9 maja mamy piękną imprezę Mistrzostwa Powiatu w lekkiej atletyce.
Mhm. Wow.
Od pierwszych, drugich klas po starszych będzie można przyjść, poskakać, porzucać sobie, pobiegać. Mogą przyprowadzać szkoły, mogą przyprowadzić rodzice. Myślę, że bardzo fajna impreza. A najlepsi tydzień później, 17 maja, mamy finał wojewódzki w tych kategoriach wiekowych, czyli piąta, szósta, trzecia, czwarta, pierwsza, druga i więc nasi no rodzice będą mogli pokibicować. Liczymy, że nawet kilkudziesięcioosobowa reprezentacja Słubic może wziąć udział w tych finałach wojewódzkich 17 maja.
A te finały wojewódzkie to gdzie? Zielona Góra, Gorzów czy...
U nas w Słubicach, tak, dlatego mówię, że wielu kibiców może przyjść.
Aha, u nas też. A, aha. No właśnie, no właśnie.
Mamy dużo finałów wojewódzkich. Na początku czerwca mamy finał wojewódzki młodzików, czyli kategoria U16, a w tym roku mamy przecież Mistrzostwa Polski w tej kategorii wiekowej we wrześniu.
No właśnie, to wrzesień chyba, tak? Mhm.
Dokładnie tak. Ale będziemy mieli jeszcze Lubuską Olimpiadę Młodzieży w sztafetach, biegi sztafetowe różne i szkół średnich i podstawowych, podobnie jak w roku ubiegłym. Pięknie ta impreza wypaliła, nasze szkoły zdobywały tam medale. Szkoła podstawowa numer 2 między innymi miała złoty medal, brązowy, ośno i będziemy mieli również Lubuską Olimpiadę Młodzieży, to już powiedziałem, wśród młodzików. Także mamy tych imprez rangi wojewódzkiej bardzo dużo.
No tak, i to jest piękne. Piękne, bo no, obiekt jest doceniany, widać, i przez województwo, ale też przez władze krajowe, bo przecież zeszłoroczne jubileuszowe Mistrzostwa Ludowych Zespołów Sportowych, w tym roku rzeczywiście przyznanie tej możliwości organizowania Mistrzostw Polski U16, prawda?
Tak, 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 tak.
To jest wielka rzecz. Dobrze, wskoczmy na chwilę na piłkę, bo zima była przepracowana mocno, piłkę nożną mówię tutaj, prawda?
Tak. Tak, oczywiście.
Była przepracowana mocno, wiem, że i przez zawodników Polonii, ale też i w ramach tego piłkarskiego Lauru, Koloseum Cup był cały cykl turniejów zimowych.
Tak, oczywiście.
Natomiast wiem, że w niedzielę coś jest teraz, najbliższą, już tutaj.
Tak, tak, turniej drużyn amatorskich i też z tego co wiem sporo drużyn weźmie udział.
Mhm.
Także nie tylko profesjonalnie trenujący mogą ten.
<laughs> No właśnie.
I te turnieje amatorskie cieszą się dużą popularnością, bardzo dużo drużyn się zgłasza i to jest fajne, to jest też strzał w dziesiątkę to i ośrodka sportu i rekreacji i wiem, że Koloseum i jeszcze inni działacze się również włączają w to.
Mhm. Mhm.
No dobrze. Coś jeszcze mamy z innych dziedzin, już jakby związanych z Sosirem szczególnie, bo oczywiście mamy też i tenisa stołowego, z którym się będzie w sobotę działo, ostatni mecz praktycznie, u siebie ostatni mecz.
Tak, druga liga.
Tak, druga liga, Polonia ma wyjazd, prawda? No, tak.
No mamy sukcesy przecież w Palancie, prawda, nasza kampa, tak, w zeszłym roku Mistrzostwa Polski, sukcesów trochę ogólnopolskich, sporo, bardzo fajna grupa tam wspaniałych ludzi wokół tego się skupiła.
Sukcesy w Palancie.
No i w tym roku, w czerwcu, tak jak wiemy, będziemy mieli na Sosirze Puchar Polski.
Trawiasty, no tak, tak, na trawie, no tak, no tak, no tak.
Tak, oczywiście na trawie, tak, bo to bardzo fajnie, świetnie to ewoluuje, bo i na plaży, i na trawie, i na różnych boiskach grają. To jest bardzo fajne, że wiele dyscyplin sportowych i tych bardziej i mniej popularnych szuka różnych sposobów uatrakcyjnienia.
Czyli na Sosirze się dzieje się dużo i będzie się działo sporo.
Tak, co tydzień.
Co tydzień praktycznie, no ja wiem.
Tak, co tydzień jakaś impreza dla setek uczestników.
No tak, no tak. Robicie również ten turniej lekkoatletyczny polsko-niemiecki, ale on jest później troszeczkę, Pro Europa Viadrina, prawda? Tam jest, tylko że to już jest później, to jest już później, tak, tak.
Tak, jesienią. Tak, tak. Oczywiście będą jeszcze 2-3 mityngi. Jeszcze w maju będziemy mieli mityngi, gdzie jak zwykle po 300 do 400 osób zjeżdża, uczestniczy. U nas nie tylko z województwa, tak jak wspomniałem, Szczeciniacy bardzo lubią przyjeżdżać na stadion, Poznaniacy, tak, z Dolnego Śląska, Polkowice, aż po Jelenią Górę, po Szklarską Porębę, tak lubią tutaj startować. No, jesienią oczywiście dwie duże imprezy, czyli Mistrzostwa Polski Młodzików, no i tydzień później Mistrzostwa Euroregionu też, gdzie do 400 osób przyjeżdża.
I jeszcze wskoczmy w jedną dyscyplinę, mam na myśli kolarstwo. My sobie o tym powiemy więcej w kolejnym Horyzoncie na Sport, gdzie zaprosimy tych głównych fanów kolarstwa, no bo będzie Słubicka Czasówka 14 maja bodajże, tak?
Oczywiście. Tak, no i tutaj to piękna inicjatywa prezesa Murdzy i pana Zalisza i pięknie, pięknie się rozwija, bardzo popularyzuje się i też oni to bardzo fajnie robią i rodziny indywidualnie można startować we wrześniu. Oprócz tego przecież robią duatlon na Sosirze, gdzie dzieci i młodzież i oczywiście dorośli i biegają i jeżdżą na rowerze.
No tak.
Także naprawdę myślę, że dla każdych aktywnych ludzi jest coś. Poprzez gry, poprzez lekkoatletyczne imprezy kolarskie, prawda, czy łączone, tak jak tu przed chwilą powiedzieliśmy. Myślę, że ta oferta jest duża, bo to rocznie Jest ponad 100 imprez.
Ponad 100 imprez, to jest coś.
Tak, tak.
To jest coś.
I wiadomo, że większość jest jesienią, latem i wiosną, ale jest ponad 100 imprez co roku.
No także super. Co, ja myślę, że nie będziemy przedłużać. O głównych rzeczach powiedzieliśmy. Cóż możemy tylko dodać? Drodzy Państwo, po tych świętach, gdzie trzeba było trochę w domu posiedzieć, znaczy chciało się w domu posiedzieć, na pewno dobrze jest wyjść na powietrze.
Tak.
No właśnie, może ten weekend, tak jak pan Piotr zapowiadał, a w sobotę o 10:00 jest bieg parkowy, prawda?
Tak.
Może na 16:30 podskoczyć do dwójki i oglądać naszych tenisistów. Z kolei w niedzielę jest turniej piłkarski, zabrać rodzinę i spędzić tam może czas. Jest okazja. No i później kolejne te wszystkie piękne imprezy. Coś może mamy specjalnego dla widzów naszych?
Życzyć im aktywnego, miłego wypoczynku, no i sportowych emocji, żeby znaleźli coś dla siebie, co oprócz wyciągnie ich z domu i będzie pasjonowało. A w Słubicach trochę, mimo że jesteśmy małą miejscowością, to tak jak wspomnieliśmy, lekkoatletyka, tenis, piłka nożna, palant bardzo fajny na wysokim poziomie. Mamy i mnóstwo innych imprez, mamy się czym emocjonować, mamy komu kibicować.
No i o to dokładnie chodzi. Drodzy Państwo, tyle będzie w tym odcinku Horyzont na Sport. Przypomnę Państwu, że naszym gościem był pan Piotr Kiedrowicz, założyciel Słubickiej Akademii Biegowej, trener biegaczy LKS Lubusz Słubice, bardzo mocno działający w Słubickim Ośrodku Sportu i Rekreacji. Dziękuję Państwu, dziękuję Panie Piotrze.
Dziękuję również, dziękuję Państwu, dziękuję Panie redaktorze.